Ja z zawodu jestem emerytem. <laughs> Teraz. No, ale z zawodu, słuchajcie, jest to rzecz taka, że ja po prostu nie, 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 nie mogę na ten temat tak dokładnie mówić, tylko mogę powiedzieć tak, że to wszystko, co tutaj robię i tak dalej, wiecie, bierze się stąd, że byłem wyszkolony w jednostkach wojskowych specjalnych do wykonywania zadań specjalnych. To jest wszystko, co mogę na ten temat powiedzieć.
Mm.
No.
Tajemniczo.
No niestety, to są, to są takie, że tego się, tego się nie mówi, tego się nie ujawnia. Nie? Niestety takie są procedury. No i tak to wygląda. No, bardzo proszę.
A może to od ilu lat pan jest stewardem, tak porządkowym?
Stewardem ja jestem y, od euro. Od euro jestem stewardem, jeżeli chodzi o, o, o Lecha.
No, a co pana zainspirowało, żeby zostać stewardem właśnie?
Zainspirowało? No to dlatego, że po prostu no, no doszedłem do wniosku, że w tej sytuacji, jak tam trzeba było ochronić, bo ja byłem na ochronie V I P-ów, no to moje umiejętności, prawda, które, które posiadam.
No.
Po drugie, no to tam znajomość języka angielskiego, no i w końcu no coś trzeba ze sobą robić, prawda? Trzeba mieć jakąś receptę na życie, żeby nie siedzieć, nie siedzieć tam w domu i tak dalej, bo wtedy po prostu no, człowiek jak gdyby się starzeje podwójnie.
No tak.
Od razu pan był...
A po drugie, no to interesuje mnie też i piłka, a, a, a z drugiej strony jeszcze być stewardem i, i być na meczu, który, który jest wygrany przez drużynę, no to jest duża sprawa, prawda?
No.
No a jeśli mówiąc prosto, zwyczajnie, to jeszcze, jeszcze kasa, prawda? No bo to tam się też zarabia, prawda?
<laughs>
Na tym. No,
Czy od razu pan był e, stewardem porządkowym?
tak, dlatego że y, ja mam licencję. Licencję to mam pierwszego i drugiego stopnia. To się już w tej chwili rzadko zdarza. Te licencje to są otrzymane tam, prawda, po, po, po szkoleniach, po, po służbach. No i w związku z tym każdy, kto ma licencję pierwszego albo drugiego stopnia, jest y, porządkowy. Dlatego, że licencja zawiera takie funkcje, że ja mogę na przykład y, y, użyć powiedzmy, siły fizycznej, prawda, w postaci chwytów, żeby podporządkować. Natomiast ten, kto nie ma licencji, nie może, tylko może wykonywać takie, może po prostu zastosować się wobec obywatela tak jak każdy obywatel. Ty też masz prawo, powiedzmy, ująć kogoś, jak jest złodziejem, zawołać policję i na tym koniec. Natomiast nie możesz nikogo, ciebie po prostu obezwładnić i, i używając tych technik, chyba że jest zagrożenie życia i tak dalej. Nie? To te, na to trzeba mieć licencję i wtedy jesteś w tych służbach porządkowych.
No to jeśli jest pan w służbach porządkowych, to co pan może zrobić, czego no taki zwykły obywatel nie może na przykład?
No, no mogę właśnie po prostu zastosować te techniki, które są.
A można jakieś pałki, czy...
No. Proszę?
Można jakieś pałki, czy...
Nie, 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 tu pałek się, ja, ja ci powiem, tam na, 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 na meczach nie, no dlatego, że, że nie można y, mieć broni, prawda?
Kajdanki.
Bo to są imprezy masowe. Nigdzie na imprezach masowych nie możesz mieć broni palnej, nawet broni gazowej. Mo, mogą być tylko po prostu techniki, tak jak mówię.
Yy, może być pałka ciebie, no ale to już w sytuacjach takich, gdzie jest yy, jakieś mecze takiego typu zagrożenia dużego. Ja byłem na przykład, bo yy, ja jestem tutaj gdzieś trzy lata przeszło, tak byłem w Krakowie, byłem związany tam z pracą i później chodziłem na mecze yy, też Wisły, Cracovii, no to były mecze takie, że tam to już była totalna zagłada, demolowali całe dzielnice, tak miałem psa, Bilbo, owczarka, który był po prostu tresowany przez policję, no i z tym psem chodziłem na, ten, na, na, na te mecze.
To jaka była taka najniebezpieczniejsza akcja, w której pan brał udział na meczu na przykład?
No to, to, to po prostu było zagrożenie na którymś tam z meczów, to już po prostu dokładnie nie pamiętam, ale tego to było dosyć często się zdarzało. W tych takich szczególnie meczach w Poznaniu nie ma takiego, takiego zagrożenia. Tamte mecze Wisła, Cracovia spowodowały właśnie, że była taka ta duża agresja, prawda? No i wtedy w takich sytuacjach tam było, że, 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 że kibice wchodzili, prawda, demolowali ci pseudo kibice, no i wtedy trzeba było po prostu, no niestety, brać w tym udział. Bo jest rzecz taka, że odpowiada, odpowiada organizator. Dlatego policja wkracza dopiero w sytuacji, gdzie już jest totalnie sobie stewardzi nie mogą dać radę, ale tak, no, no niestety, no, na przykład w Lechu, no to, no to jest odpowiedzialny organizator za porządek, mają stewardów, nie? No i taka jest zasada tego wszystkiego. Jak coś tam się nie uda, to się jest przesłuchiwanym, prawda, na, na policję, jak to było, co było, prawda, jak ten kocioł, jak, jak są te race, yy, no, na przykład użycie tych petard, tak dalej, potem wtedy jak się stoi, ma się jakąś tam, jakiś punkt na tych trybunach, gdzie jest się blisko, blisko tego, no to potem też się jest wzywany na policję, no i trzeba po prostu zdawać yy, relacje i się tłumaczyć dlaczego, co i jak, prawda? No. A to są takie sytuacje nierealne, że na przykład taki kocioł, taki kocioł to nikt nie wejdzie, prawda, bo, to, bo oni są ubrani po prostu w jakieś tam stroje takie jak Ku Klux Klan i tak dalej, no i pod taką banerą olbrzymią, no to jak człowiek wejdzie, no to jest po prostu na, na pożarcie. Nie? No ale niestety no, takie są funkcje, że potem trzeba się z tego wytłumaczyć, dlaczego nie było, nie było po prostu tej, tej reakcji. No ale w sumie to jest, to jest fajne na takim meczu, bo jest taka atmosferka bardzo przyjemna. Teraz zaczynamy wygrywać tutaj w Lechu, no i teraz dziesiątego też idę, także jestem cały czas. Na Euro dostałem się w taki sposób, że no po prostu no, tam się zgłosiłem, no i coś się okazało, że, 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 że coś tam uwzględnili, prawda, bo to trzeba tam złożyć te całe papiery, prawda, opisać swoją przebieg pracy i tak dalej, no i zostało to uwzględnione, <clears throat> te moje wszystkie różnego rodzaju działania. No i także ja po prostu nawet nie kwalifikowałem się, jak gdyby nie byłem kwalifikowany przez mecze, bo przed tym były te mecze dwa czy trzy, i potem stamtąd z tych meczy wybierali na, na Euro. Prawda? Ja już to miałem normalnie tam, pan Kiciński powiedział, że ja już to mam załatwione, oni od razu wystąpili, prawda, także ja już miałem od razu ten przydział. No.
No i także muszę wam powiedzieć, że jak tam sprawdzali, no to jestem najstarszym, najstarszym ciebie tym stewardem porządkowym V I P-ów w Polsce.
No, jak na pana reagują, jeżeli pan jest najstarszym stewardem?
No, na Strasznie. Reagują strasznie, dlatego że, że ja mam podobno bardzo, bardzo złą minę, ale, ale jestem, mam, mam stały, stały przydział na tej trybunie V I P-owskiej, prawda, stały. Na przykład inni V I P-owie są dzieleni. Raz tu, raz tam, raz tam, raz tam powiecie jakaś strefa skyboxy, raz tam yy, loża uniwersytetu, ta, ta prezydencka, potem powiecie tam gdzie V I P obsługa, ta gastronomia i tak dalej, garaże, a ja natomiast mam stały punkt już od samego początku, jak byłem na Euro, zostałem tam wyznaczony i cały czas tam jestem na tych, na tych trybunach. No to znaczy się, że sobie daję radę, bo ja jestem na trybunach, prawda, z tymi V I P-ami, jak V I P-y dostają, oni mają te karty, prawda, potem chodzą tam, jedzą jest za darmo i tak dalej, no są nieraz degustacja trunków, no różnie to tam bywa, prawda? No, a ja wchodzę, no podobno, podobno y, jestem tam z, z, z Robertem, Robert to jest Jóźwiak, to jest nasz szef tych V I P-ów, no to zawsze mówi, Ismail, uśmiechnij się, nie, bo to podobno ma straszną minę. No, a, a z drugiej strony to ja powiem, że to jest, to, to jest troszeczkę inaczej, dlatego że jeżeli człowiek jest starszy, prawda, no i podejdzie, no to jakoś zupełnie inaczej reaguje młodzież na starszego człowieka, nie? Niż, niż, niż po prostu na jakiegoś takiego, co podejdzie, no to on wtedy widzi jakiegoś tam przeciwnika, prawda, który mu, mu zagraża, bo on chce się tak zachowywać, a temu nie pozwala. Natomiast ja ile jestem dziadkiem, nie? No, no to normalnie jak taki, jest taki dwadzieścia ileś lat, to sobie pomyśli, no dziaduś, ja mógłbym być jego wnukiem. No ale to jest tak, to są takie żarty, ale no to trzeba, ja jestem kon- konkretny po prostu w działaniu. Potrafię, potrafię tam wyłapać, kto, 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 kto przychodzi, na przykład kto wchodzi z innych trybun od razu. No, bo to jest, to jest, to się nabiera, nabiera się po prostu tej rutyny takiej przez, przez całe swoje życie, przez bycie. Nie? No. Ja byłem też poza granicami kraju, byłem w państwach arabskich, byłem w Maroko, byłem w Egipcie, no, Izrael, jest tego sporo. No i po prostu się człowiek przez te całe doświadczenia z różnymi ludźmi, przebywania nabył takiej, takiej jak gdyby no samozachowania, takiego instynktu, nie jest sam, samozachowacie, tylko rozpoznawany. No, bo to są po prostu różni ludzie, Arabowie i Algierczycy i tak dalej, trzeba się, się w tym środowisku znaleźć. No i od razu mu tam potrafi wyeliminować, czy, czy, czy ten jest wróg, czy ten jest przyjaciel. I tu tak samo. No, no <laughs> są, są odzywki nieraz straszne, ja tam chodzę jeszcze, jeszcze na, na mecz warty, też jest, jestem stewardem.
Teraz już przestałem, bo jest za, za duży natłok zajęć, bo tu te zajęcia jeszcze na siłowni pracuję i tu pracuję w ochronie, no i zrezygnowałem z tej warty, ale tam, tam to były fantastyczne rzeczy, bo, bo, bo jak na przykład sami nie było teraz trzy, trzy czy cztery razy pod rząd, no to po prostu się pytali tym, gdzie jest, gdzie jest normalnie ten, ten dziadek Bobiec. Nie? No bo takie, bo mam tam wejrzenie jakieś tego, no ale są epitety, są straszne. Nie? No to, o, jest, jak kręciłem, jeszcze żyje, nie? Jeszcze żyje i, no, nie, i tam nie, nie, nie umarł i tak dalej. Nie? No w każdym razie, no, no to jest, to jest jazda, jak, jak się przyjdą, przyjadą kibice, pseudo-kibice tamtych drużyn, bo tak to trzeba nazywać, no to po prostu no, no jest, jest, trzeba, trzeba być odpornym przede wszystkim psychicznie.